Hej, tu Kinga.
I Adam.
A dzisiaj robimy magiczne kapsułki.
Dokładnie, ale czym są te magiczne kapsułki?
Mają w środku gąbeczki. Że tak. Mogę ja pokazać to?
Tak, to jakby takie gąbeczki. Kupiłem, znalazłem na Allegro coś takiego. To jest akurat zestaw ze zwierzętami różnego rodzaju. Są takie kształty gąbeczek w środku, zamknięte w takich kapsułkach, jakieś tabletki czy coś takiego. To należy...
I takie gąbeczki wyjdą.
Super. To należy wrzucić do wody, aż kapsułka się rozpuści i zostaje nam gąbeczka.
Mogę już nalewać?
My już testowaliśmy to, ale teraz pokażę dokładnie, jak to wygląda. Tak, nalej tutaj wodę, poczekaj.
Teraz?
Poczekaj, tylko tu ustawię, bo nie ustawiłem. O. Żeby pokazać blisko, będziemy nagrywać jeszcze telefonem. Nalej wodę. Tu już wyciągnęliśmy, bo to są różne do kupienia. To akurat są zwierzęta takie z farmy. Są jeszcze na przykład z dinozaurami, z syrenkami i jednorożcami.
Żółty. Już mogę wrzucać?
Tak, tak, to możesz wrzucać. Jeszcze tu wyciągnę żółte z tych zwierzątek.
Czy mogło być wody?
Tak, może być tyle wody.
Więcej?
To wystarczy, nie musi być dużo wody.
Patrz, ile łódek.
<clears throat> W ciepłej wodzie się to szybciej po prostu kapsułki rozpuszczają. To i tak nie jest jakieś takie spektakularne. Nie jest to natychmiastowe.
Co to znaczy spektakl?
Czy nie, na przykład nie ma jakiejś piany, się nie dzieje, nie żadnych wybuchów ani nic takiego, tylko powoli się to rozpuszcza. Rozpuszczenie tej kapsułki to jest około pewnie jednej minuty. Przyspieszyć można oczywiście, ruszając tym wszystkim, żeby to było całość w wodzie. Więc teraz będziemy patrzeć i jak to się będzie rozpuszczać.
Mikser! Mikser, mikser, mikser!
<clears throat> Jak widzicie, jest to dobra frajda dla dziecka. Właśnie już nawet obserwowanie, jak to się wszystko rozpuszcza i uwalniają się nasze gąbeczki.
To będzie już syrena. Wiadomo, że to będzie syrena.
Dobrze, ale to jeszcze zostaw, bo jeszcze musi się do końca.
O, tutaj już pęka, tutaj też.
Tu już z takiej kapsułki wyszedł taki jednorożec. Te gąbeczki też jak wyschną, można też próbować, one są dość cienkie, ale sądzę, że też dałoby się ich używać jako takich pieczątek właśnie do malowania farbkami.
Świnka albo krówka.
Tu już może położymy je poza wodą.
Świnka albo krówka.
Super.
Do tego też dinozaura wyciśnij.
A tak się prezentują nasze gąbeczki.
Tak, już gotowe nasze gąbeczki tak właśnie się prezentują po odmoczeniu. Na pewno to jest fajne do przygotowania.
I fajne prezenty.
Na pewno to jest fajne do przygotowania w ten sposób. Nie jest to drogie, bo około 5 zł na Allegro kupowałem jedną taką opakowanie z 12 kapsułkami, więc raz na jakiś czas oczywiście można raz kupić i trochę się pobawić z czymś takim, a później też używać tego przez chwilę jako jakichś takich pieczątek, właśnie takich do gąbeczkowego malowania, więc na pewno polecamy.
Jak się zepsuł.
A tobie się podobało?
Bardzo fajnie.
Czyli też polecasz?
Tak, jednorożcu, no otwórz się wreszcie.
Zaraz się otworzy. Więc polecamy. Jeśli się podobał odcinek, to oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału. Jeśli macie własne pomysły na tego typu jakieś zabawki bądź wykorzystanie takich gąbeczek, to zachęcam do podzielenia się dole w komentarzach i do zobaczenia następnym razem. To na razie.
Otwórz się!
Hej, pa pa!
Pa!
Pa!